Witam Państwa w swoim kolejnym filmie. Dzień dobry po polsku, po Cebuano Mayong Buntag.
Dzień dobry.
Proszę popatrzeć, jak wygląda okolica, w której obecnie mieszkam razem ze swoją żoną. Tutaj z tyłu za mną to jest dom rodzinny mojej żony. A ulica przedstawia się w ten sposób. Tak jak zapowiedziałem, że będzie ten film teraz dotyczył naszej bezpośredniej sytuacji, to co robimy, gdzie żyjemy i tak dalej. To co było wcześniej już się skończyło i nie chcę już do tego wracać w tym filmie. Chcę pokazywać to, co się dzieje teraz obecnie. Jak już wcześniej wspominałem, postanowiliśmy zamieszkać tutaj w Colombato, na wyspie Cebu, koło miasta Bogo. I jak po odbyciu kwarantanny wzięliśmy się po prostu do pracy. Na samym początku zainwestowaliśmy pieniądze w montaż internetu. Bo tutaj jest taka sytuacja, że internet mobilny działa bardzo słabo lub go w ogóle nie ma. Musieliśmy założyć internet satelitarny. Za chwilę pokażę Wam, jak ta antena wygląda. Dobra. Tak wygląda nasza antena satelitarna, żebyśmy mieli kontakt na świat. Bo gdyby nie to, to jedynie pozostałaby tylko telewizja, której ja tu nie bardzo rozumiem, bo nie znam języka. Ale internet jest moim oknem na świat. Jak widzicie, to jest otoczenie domu, w którym mieszkamy. Z jednej strony i z drugiej.
Tak na Filipinach buduje się płot.
Gani ang kalabaw gani kay ko niya wa siya kaabot kalabaw.
Stara blacha z dachu
Ari agi di ay.
Oh, may daan na nga daro. May ganyan oh, yung pinahangad lang sa karsada para di mo dulot.
służy jako obudowa do budowy słupa w płocie.
Go.
Ang mao ang gihuwat ganiha.
Paano?
Antay tulit di ay.
Tingawan siya kay sinang gigamit yung haligi. Itaw ka lang ako istunit. Sige gring, wa ko tubag.
Niya manindot ang agi.
Wa man katubag.
Tak się buduje słupki w ogrodzeniu.
Ako maninggi ulod sa ako kay ano ko niya.
O.
Hindi ani gaga ba gabi iba. Wala na niya mamasa. Pero nabutang na sa yuta. Puro ni. Hindi kay wa kay mabasa. Kaya mabasa magahit naman.
Tarzan zrywa kokosy z palmy.
Tarzan. Pusing, Tarzan, pusing. Nakakay picture.
Końcówka ściętej starej palmy, znaczy sam czubek.
Uy, na yan.
I to jest jadalne, to się nazywa ubot.
Na, ulit na.
Tutaj w tym domu z tyłu, jak widzicie, mieszka rodzina mojej żony. Znaczy jacyś kuzyni, nie jakaś taka bardzo bliska, ale kuzyni. A z tej strony, z tej ulicy otoczenie wygląda w ten sposób. O. Tutaj jacyś ludzie mieszkają, nie wiem, kto to jest.
Neighbor.
A, sąsiedzi, neighbor, sąsiedzi.
To jest moja papa cousin.
Tutaj też jakaś rodzina mieszka. Jest tu pełno kuzynów rodziny Minet, ponieważ jest to jak tak podobnie jak w Polsce, jakby duża wioska, to większość ludzi jest ze sobą spokrewnionych. Tak samo tutaj. Już nie ma się co dziwić.
Za chwilę dojdziemy do morza. Już tu bardzo niedaleko, jakieś może 500 metrów. Pokażę następny odcinek. Tutaj, jak widzicie, w tym domu mieszka też jakiś kuzyn Minet. I córka tego kuzyna ma męża Niemca, ale on obecnie jest tutaj nieobecny, jest w Niemczech. Widziałem go na samym początku, jak tutaj byłem, jak mieliśmy kwarantannę, a mieszka tu przy samym morzu. Proszę zobaczyć. Bardzo piękny widok, ale plaży tutaj nie ma dosyć ciekawej. I jest takie trochę bagniste podłoże tego morza. To jest rodzinna plaża, można powiedzieć, kuzynów Minet. Proszę jeszcze tutaj spojrzeć. I tutaj stąd, tam w oddali, może przybliżę, odpływają promy na mniejsze wyspy, między innymi na wyspę Malapascua. Na wyspie Malapascua jest tam dużo takich miejsc do nurkowania i oglądania raf koralowych. A jeszcze raz pokażę, jak tutaj wygląda otoczenie. Jakieś dzieci przyszły nas tu oglądać, bo ja jestem jako biały, to dla nich ciekawe. Ale wspomnę, że jest tu bardzo, bardzo gorąco. Temperatura jest ponad 30 stopni. Dla mnie chodzenie w t-shircie to jest tu <laughs> bardzo trudne. Ja generalnie chodzę bez koszulki, bo i tak jestem zawsze spocony. W nocy jak śpię, jakby nie chodził wentylator, to ciężko by było spać.
Przepraszam, podczas montażu tego filmu zauważyłem swój błąd. Powiedziałem, że z portu w Polambato wypływają promy na wyspę Malapascua. Nie jest to jednak prawda, bo wypływają co prawda, ale nie na wyspy, tylko do prowincji Masbate i Polompanleyte. Ciężko mi wypowiadać te słowa. Natomiast na wyspę Malapascua promy wypływają, ale z innego miejsca. Jak net.
At Barangay Lugon, Daanbantayan, Cebu, but it's near in here Polambato by bus travel, around 20 to 30 minutes.
Także jeszcze raz przepraszam za swoją pomyłkę, ale szkoda mi było kasować swojego materiału filmowego. Dziękuję za uwagę.
Jeszcze raz pokażę, jak wygląda tutaj morze i ta plaża.
Kuzyni Minet mają bardzo tutaj fajnie. Dom jest duży i piękny. Jeszcze nie wykończony, co prawda, ale zajście prosto do morza. Można łowić ryby. O, są tu łódki, drzewa mangrowe. Może się jutro tutaj wykąpię. To na razie tyle. Pokażę, czym dalej zajmowaliśmy się w dalszej części filmu. To ja już na zakończenie tego filmu jeszcze raz. Obecnie widzicie, leżę sobie w hamaku. Specjalnie założyłem t-shirt, żeby nie świecić gołym torsem, bo jest tu bardzo gorąco, temperatura jest ponad 30 stopni. Dzisiaj kąpałem się już dwa razy.
Bo ciężko wytrzymać. To, co widzieliście w tym filmie, to wszystko jest obecnie, to się dzieje tutaj. Z tyłu za nami tutaj są robotnicy, którzy budują ogrodzenie. O, właśnie jeden się tam przemieszcza. I generalnie to w tym filmie wszystko, co chciałem pokazać. W następnym pokażę trochę inne nasze czynności, jak spędzamy czas, co robimy i tak dalej. Życie będzie to wszystko weryfikować. Także jak jesteście zainteresowani, to śledźcie moją historię. Polecam i zapraszam do obejrzenia tego filmu oraz kolejnych i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!